Duch jest mocny, ale ciało jest słabe. Jak możemy oprzeć się pokusom wroga i nie zgrzeszyć przeciwko Bogu? Biblia opowiada nam o sytuacji, w której Jezus został wyprowadzony na pustynię przez Ducha Świętego i tam wróg kusił Jezusa Chrystusa, próbując skłonić go do grzechu przeciwko Bogu. Jednak Biblia mówi nam coś zaskakującego o tym spotkaniu Jezusa z szatanem, które z pewnością zmieniło trajektorię służby Jezusa Chrystusa. Powinniśmy jednak zadać sobie kilka pytań. Dlaczego Jezus został wyprowadzony na pustynię przez Ducha Świętego? Co więcej, dlaczego wróg, wiedząc, że Jezus jest Synem Bożym, próbował na wszelkie sposoby go od Jego misji tutaj na ziemi? Są to pytania, które Biblia z pewnością nam wyjaśnia i właśnie o tym chcemy porozmawiać w dzisiejszym filmie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zasubskrybuj go i włącz powiadomienia. Prawdopodobnie słyszałeś o tej historii i możesz się zastanawiać, ale w jaki sposób Jezusowi udało się spędzić 40 dni na pustyni bez jedzenia i picia i nadal opierać się diabłu? Cóż, Jezus doświadczył wszystkich słabości, których mógłby doświadczyć każdy z nas, nie jako Bóg, ale jako człowiek. Ponieważ podczas tych 40 dni i 40 nocy Jezus był głodny i spragniony, ale był zdeterminowany, aby wypełnić swoją posługę, a Biblia mówi coś bardzo ważnego, mówi, że Jezus był prowadzony przez Ducha Świętego. Oznacza to, że Jezus był pod przywództwem Bożego Ducha Świętego i to właśnie ten Duch wzmocnił Jezusa i pozwolił mu nie ulec pokusom wroga. Przyjrzyjmy się szczegółom tego wydarzenia z udziałem Jezusa i szatana. Ale jak to wszystko się zaczęło? Biblia mówi nam, że po chrzcie przez Jana Chrzciciela w rzece Jordan, Jezus został wyprowadzony na pustynię przez Ducha Świętego. Relacje te można znaleźć w Ewangeliach Mateusza, Marka i Łukasza, gdzie szczegółowo opisują, jak wyglądał chrzest Jezusa Chrystusa przez Jana Chrzciciela i jak wyglądał jego proces udania się na pustynię. Ale dlaczego pustynia? Pustynia była miejscem odosobnienia i samotności, gdzie Jezus mógł pościć, modlić się i przygotowywać duchowo do swojej służby. Biblia mówi, że Duch Święty wyprowadził Jezusa na pustynię jako część boskiego planu wypełnienia Jego misji tutaj na ziemi i to właśnie tam szatan próbował na wszelkie sposoby sprowadzić Jezusa na manowce, wykorzystując rzeczy, które najbardziej przyciągają ludzką żądzę.
Biblia mówi, że szatan powiedział do Jezusa: zamień te kamienie w bochenki chleba. Diabeł wykorzystał słabość Jezusa, aby doprowadzić go do grzechu, zasugerował, aby Jezus użył swojej boskiej mocy, aby zamienić kamienie w bochenki chleba i w ten sposób zaspokoić swój głód. Jednak Biblia mówi, że Jezus odpowiedział diabłu, cytując Księgę Powtórzonego Prawa, rozdział 8, werset 3, który brzmi następująco. Gdzie jest napisane, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Ta odpowiedź pokazała zaufanie Jezusa do Słowa Bożego. Jezus przedłożył potrzeby duchowe nad fizyczne. Ta odpowiedź Jezusa oznaczała pierwsze zwycięstwo w obliczu innych pokus, które wróg miał przed nim postawić. Szatan nadal kusił Jezusa i zabrał go do najwyższego punktu świątyni w Jerozolimie i zasugerował, aby Jezus rzucił się ze szczytu i zacytował Pisma Święte mówiące, że Bóg ochroni go przed wszelkim niebezpieczeństwem. Ale Jezus ponownie zacytował Księgę Powtórzonego Prawa, rozdział 6, werset 16, mówiąc, że nie wolno nam kusić Pana, Boga naszego. Ta odpowiedź po raz kolejny pokazała zaufanie Jezusa do Bożego planu i jego odmowę czynienia cudów w celu promowania siebie lub udowodnienia swojej tożsamości jako Boga. Wreszcie wróg pokazał Jezusowi wszystkie królestwa tego świata i powiedział, że Jezus może rządzić każdym z nich, jeśli będzie go czcił. Jednak Jezus po raz kolejny odrzucił tę pokusę, mówiąc, że tylko Bogu należy czcić i służyć. W odpowiedzi Jezus ponownie zacytował Słowo Boże z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział 6, werset 13. Po odparciu wszystkich pokus diabeł odwrócił się od Jezusa i wypełniło się Słowo Boże z listu Jakuba 4, werset 7, które mówi, że musimy przeciwstawić się diabłu, a on ucieknie od nas. Oprócz wszystkich wspomnianych tutaj szczegółów, ważne jest, aby podkreślić, że 40-dniowy post Jezusa na pustyni jest terminem symbolicznym i ma związek ze Starym Testamentem, z 40 dniami Mojżesza i Eliasza podczas ich spotkania z Bogiem. Ten okres 40 dni jest również związany z duchowym przygotowaniem i zatwierdzeniem, przez które Jezus musiał przejść przed rozpoczęciem swojej służby. Widzimy w tym wydarzeniu, że Jezus był w stanie oprzeć się szatanowi tylko dlatego, że miał Słowo Boże. Na każdą z pokus, jakie szatan próbował podsuwać Jezusowi, ten odpowiadał Słowem Bożym.
I to właśnie zrobiło różnicę. Umiłowani, Słowo jest życiem, Słowo jest mocą. Biblia nie jest tylko książką, którą czytamy tak, jakbyśmy czytali historię, ale Biblia jest podręcznikiem, w którym znajdujemy Słowo życia, które służy jako duchowe przygotowanie, abyśmy mogli walczyć z przeciwnościami tego życia. Możemy zadać sobie pytanie, gdyby Jezus nie miał Słowa Bożego, jak oparłby się diabłu, gdyby wszystkie pokusy wroga były próbą nakłonienia Jezusa do grzechu? Ci, którzy nie znają Słowa Bożego, prawdopodobnie ulegliby pokusom szatana, ale Jezus znający Słowo Boże i prowadzony przez Ducha Świętego był w stanie oprzeć się każdemu atakowi wroga, a kiedy tak jest, mówi Jakub, diabeł ucieknie od nas. Boży plan wyprowadzenia Jezusa na pustynię był również sposobem na pokazanie ludzkiej kondycji Jezusa Chrystusa. Jezus jako Bóg prawdopodobnie nie musiałby cierpieć na pustyni, ale jako człowiek musiał przejść przez to 40-dniowe przygotowanie, aby jego ciało mogło cierpieć i odczuwać te same potrzeby, które odczuwają ludzie, ale Jezus wyszedł zwycięsko z wojny, w której wróg dostrzegł słabość i poszedł tam i próbował wykorzystać tę słabość Jezusa Chrystusa, aby doprowadzić go do grzechu i tego właśnie umiłowany musi być świadomy, wróg będzie próbował wykorzystać twoją słabość i obrócić ją przeciwko tobie. Ale jeśli mój umiłowany jest przygotowany, będzie w stanie mu się oprzeć i ucieknie. Kuszenie Jezusa na pustyni było nie tylko testem fizycznej wytrzymałości, ale także dowodem wierności Boga i misji Jezusa na ziemi. Diabeł, znając tę misję, próbował o Jezusa od drogi, która miała zaprowadzić go na krzyż, oferując dywersję, aby chwała Chrystusa na ziemi nie mogła zwyciężyć. Jednak Jezus pozostał wierny woli Bożej, używając Słowa Bożego jako potężnej broni, by przeciwstawić się wrogowi. Według Biblii kuszenie Jezusa na pustyni podkreśla nie tylko boską naturę Chrystusa, ale także Jego człowieczeństwo. Chrystus doświadczył głodu, fizycznej słabości i pokusy, pokazując, że może identyfikować się z nami w naszych zmaganiach i pokusach, bez popadania w grzech. Chrystus uczy nas, jak możemy oprzeć się wszystkim atakom diabła. Ta historia przypomina nam, że nawet w obliczu życiowych pokus i wyzwań możemy ufać Bogu i Jego Słowu, które nas wzmocni i poprowadzi. Jezus jest doskonałym przykładem tego, jak powinniśmy stawiać czoła pokusom z Bożym Słowem w naszych sercach.
Ta sama słabość, przez którą Jezus przeszedł na pustyni, jest tą samą słabością, przez którą mógł przejść każdy z nas. Ale w każdej z nich Chrystus odniósł zwycięstwo. Dlatego jest godny prowadzić nas do Boga. Chrystus jest wiernym barankiem, który przyszedł tu na ziemię i przeszedł przez wszystkie pokusy, wszystkie przeciwności i w żadnej sytuacji Jezus nie zgrzeszył. Jezus był prowadzony przez Ducha Świętego do doskonałego boskiego planu, którego kulminacją była Jego śmierć i zmartwychwstanie na krzyżu Kalwarii, a wróg został ponownie pokonany przez Chrystusa. Słowo Boże było najwyraźniej doskonałą bronią, której Jezus użył, aby uniknąć wpadnięcia w szpony wroga. Chcę zaprosić mojego drogiego brata do głębokiej medytacji nad tym wydarzeniem i zrozumienia w duchowy sposób, jak możemy oprzeć się wrogowi. Jak możesz oprzeć się tym wszystkim pokusom, wiedząc, że Bóg ma lepszy plan dla twojego życia?
Zaufaj Bogu. Zaufaj Chrystusowi.
Medytuj nad Jego słowem, a boskie objawienie przyjdzie do ciebie. Mam nadzieję, że ten film wywarł na ciebie wpływ i że zrozumiałeś Boże plany dotyczące naszego życia oraz sposób, w jaki można walczyć z przeciwnościami losu za pomocą Słowa Bożego. Do zobaczenia w następnym filmie.